Jak samodzielnie uszyć gumkę scrunchie? Instrukcja krok po kroku dla osób nieszyjących i początkujących. Lista potrzebnych rzeczy. Tkanina o wymiarach pięćdziesiąt pięć na siedemnaście centymetrów, nici w kolorze tkaniny, ostre nożyczki, szpilki, mazak do pisania po tkaninie, gumka o długości minimum dwadzieścia dwa i pół centymetra, agrafka. Uszycie gumki scrunchie nie jest trudne. Ważne jest, żeby tkanina miała dokładnie wymiary idealnego prostokąta. Zanim zabierzesz się za szycie, przeanalizuj do końca ten poradnik. Wytnij z wybranej tkaniny prostokąt o rozmiarach pięćdziesiąt pięć na siedemnaście centymetrów. Najpierw narysuj sobie prostokąt na materiale, a potem wytnij go równo i dokładnie. W poniższej instrukcji wykorzystuję do szycia płótno bawełniane. To taka wskazówka dla Ciebie, żebyś zrobiła sobie najpierw próbę. Jak wszystko pójdzie dobrze, to szalej z tkaninami. Na scrunchie nadają się bawełny, muśliny, satyny czy jedwabia. Wyprasuj wycięty kawałek i zaznacz na lewej stronie tkaniny linie i punkty szycia A i B oraz C i D. Patrz na zdjęcie. Aby wyznaczyć punkty A i B, odmierz po sześć centymetrów z każdej strony. Odwróć materiał na drugą stronę. Wszystkie zaznaczenia powinny być teraz na dole tkaniny. Złóż materiał tak, żeby otrzymać wymiar pięćdziesiąt pięć na osiem i pół centymetra. Zepnij otrzymany prostokąt szpilkami. Prawa strona tkaniny jest teraz wewnątrz powstałego rulonu. Zszyj brzegi tkaniny. Nie zszywaj całości, szyj od punktu A do punktu B. Po prawej i lewej stronie zostaw luźne fragmenty po sześć centymetrów. Tak to wygląda po pierwszym szyciu. Mamy luźne boki, zszyty środek od A do B i materiał na lewej stronie. Przewróć rulon na prawą stronę. Jeżeli otwór jest duży, to poradzisz sobie rękami. Do wypychania mniejszych tunelów możesz użyć linijki albo drewnianego patyczka. Po przewleczeniu rulonu otrzymujemy element zszyty długim szwem. Lewa strona zaznaczenia i nadmiar materiału po szyciu są teraz w środku rulona. Zaznaczone sześciocentymetrowe boki nadal nie są zszyte. Odwróć uszyty rulon szwem do dołu. Szew i otwarte sześciocentymetrowe fragmenty przylegają teraz do blatu.
Złóż rulon na pół. Końce tkaniny złącz tak, aby otrzymać prostokąt o długości dwadzieścia dwa i pół centymetra. Teraz złącz ze sobą rogi C, a potem rogi D. Rogi zostały zaznaczone w kroku drugim. Prawy róg C przyłóż do lewego rogu C i tak samo zrób z rogami D. Zepnij je szpilkami. Następnie rozciągnij tkaninę tak, aby obydwie warstwy materiału ładnie się ze sobą zeszły. Wtedy zamknij szpilkami całość. Powstanie coś na kształt wachlarza, jak na zdjęciu obok. Nadszedł czas na wykonanie drugiego szycia. Po czerwonej, przerywanej linii zszyj ze sobą krótsze boki, czyli te, które przed chwilą spięłaś szpilkami. Po drugim szyciu powstaje rulon przypominający opaskę do włosów. Zaznaczone wcześniej sześciocentymetrowe boki tworzą otwór do nawlekania gumki. Długość i rodzaj gumki zależna jest od nas. Powinna mieć dwadzieścia siedem i pół centymetra. Jeżeli będzie tyle miała, to scrunchie będzie lekko zmarszczona. Jeżeli gumka będzie krótsza, scrunchie będzie bardziej zmarszczona. A jeżeli chodzi o rodzaj gumki, to do małych scrunchie można dać cieniutką, do większych szerszą. Tutaj też istnieje dowolność. Zszyj gumkę. Przeszyj ją kilkakrotnie, żeby dobrze trzymała. Przygotuj otwór do zamknięcia. Najpierw zepnij otwór szpilkami. Pierwszą szpilkę wbij w pionowy szew, ten zrobiony w punkcie trzynaście. Później tak modeluj otwór, żeby wszystko idealnie się zeszło. Ostatni szew. Ostatni, ale trudny. Brzegi otworu musisz mieć tak spięte, żeby tworzyły jedną całość. Podłóż tkaninę pod igłę tak, żeby była wbita jak najbliżej brzegu. Szycie zacznij centymetr przed początkiem otworu i zakończ centymetr za końcem otworu. Szyj jak najbliżej brzegu, a palcami na bieżąco układaj tkaninę. I gotowe. Teraz na pewno przyznasz, że uszycie gumki scrunchie wcale nie jest trudne. Najważniejszy jest pierwszy krok, czyli równiutkie wycięcie z tkaniny idealnego prostokąta. Chodzi o to, że w tym kroju bazujemy na składaniu brzegów i rogów. Jeżeli prostokąt nie będzie równy, to niestety rogi będą się mijać, a brzegi będą miały różną długość. To skutecznie uniemożliwi estetyczne wykonanie gumki. Mam nadzieję, że ta instrukcja okazała się pomocna. Pamiętaj, jeżeli chcesz szyć, to będziesz szyć. Dziękuję za oglądanie i wspólne szycie. Jeżeli Ci się podobało, to zaobserwuj mnie na Instagramie lub na YouTubie.